W nim. Proszę Państwa, spotykamy się jakby u progu, nawet nie jakby, a na pewno u progu nowego roku. Wtedy wiele należałoby w sobie obłaskawić stosunek do własnych marzeń, bo mamy taki kłopot z różnymi sprawami, próbujemy utyskiwać na stan rzeczy i wtedy trzeba je obłaskawić w sobie. Narzekamy na przykład na rozwój naszej demokracji i słusznie, pewnie. Ale opowiadano mi, a dokładnie Jacek Kleyff mi opowiadał, że tam w okolicy Suwałk, gdzieś w jakimś opuszczonym P G R-owskim zabudowaniu, pojawiła się rodzina z sąsiedztwa, rodzina z Ukrainy po prostu. I oni tam mieli, co prawda, wodę w miarę bieżącą, bo jeszcze ten, ta ruina budynku była w to wyposażona. Nie, nie było już tam światła, ale tam żyli. W warunkach, które już na, nasz, na nasze zapotrzebowanie, na nasz y, wgląd w komfort były uwłaczające. I dziwili się, czemu ta rodzina tam mieszka. Zapytany ojciec tej rodziny przez Jacka Kleyffa: no i czemu wy tu tak żyjecie? On odpowiedział, a bo u was ta demokracja jakby lżejsza. No, to może tak nie utyskujmy <laughs> za mocno. Tak, ale do tego, na to przyjdzie, proszę Państwa, czas. Ja chciałem Państwu tę przypowieść dlatego również opowiedzieć, że często poezja daje możliwość jakby lżejszego patrzenia na, na rzeczywistość. Jeżeli się człowiekowi na przykład chce coś powiedzieć, co nie jest specjalnie popularne, niespecjalnie to dobrze brzmi w jego, dla niego, to wtedy dobrze jest użyć poezji. Na przykład jeśli ja bym chciał coś powiedzieć ludzkości, to mogę to przenieść w bajkowy jakiś świat, na przykład gdzieś na daleką północ, gdzieś w rejony Antarktydy, gdzie żyje Yeti, słynny, i oto idzie Yeti. Ojciec z Yetim synem sobie idą, noga za nogą. Yeti czy nie Yeti, dziecko jest denerwujące, ono zadaje pytania. Przechodzą akurat obok cmentarza i Yeti dziecko pyta: tatusiu, a co to są te krzyże tam? On, tatuś poirytowany, jak to tatuś, mówi, a to jest cmentarz. A co to znaczy? No tam leżą pod tymi krzyżami, leżą ludzie. A trzeba Państwu wiedzieć, bo że Yeti żywią się ludźmi, podobno, polują na nich. Więc dziecko denerwująco pyta, ale po co my w takim razie, tatusiu, biegamy za tymi ludźmi, polujemy, jak oni tam, że tak powiem, gotowi do konsumpcji? Na co tatuś z mądrością ojca odpowiada, bo ludzie z gruntu są źli.
Tylko, tylko poezja jest, proszę Państwa, w stanie oswoić człowieka w człowieku. I oto poeta, jeden z największych, jako autor. Gdyż poeta od jakiegoś czasu już sam nie żyje, ale jednak zostawił po sobie wiele dzieł i takie dzieło pod tytułem Hydraulik w wykonaniu pana Piotra Bartoszuka.
W łazience coś się zatkało. Rura chrapała przeraźliwie, aż do przeciągłego wycia. Woda zaś kapała ciurkiem. Po wypróbowaniu kilku domowych środków zaradczych, dłumanie w rurze szczoteczką do zębów, dmuchanie w otwór, ustna perswazja, et cetera, et cetera, sprowadziłem ślusarza. Ślusarz był chudy, wysoki, z siwą szczeciną na twarzy, w okularach na ostrym nosie. Patrzył spod łba wielkimi niebieskimi oczyma, jakimś załzawionym wzrokiem. Wszedł do łazienki, pokręcił krany na wszystkie strony, stuknął młotkiem w rurę i powiedział: Ferszlus trzeba roztrajbować. Szybka ta diagnoza zaimponowała mi wprawdzie, nie mrugnąłem jednak i zapytałem: a dlaczego? Ślusarz był dość zaskoczony, ale po pierwszym odruchu zdziwienia, które wyraziło się spojrzeniem sponad okularów, chrząknął i rzekł: bo drozelklapa tandetnie blindowana i ryksztosuje. Aha, powiedziałem, więc gdyby drozelklapa była solidnie w swoim czasie zablindowana, nie ryksztosowałaby teraz i roztrajbowanie ferszlusu byłoby zbyteczne. Ano chyba, a teraz pufer trzeba lochować, to znaczy dać szprajc, żeby sztender udyktować. Trzy razy stuknąłem w kran młotkiem, pokiwałem głową i powiedziałem: nawet słychać. Ślusarz spojrzał dość zdumiony: co słychać? Słychać, że sztender nieudyktowany, ale przekonany jestem, że gdy pan mu da odpowiedni szprajc przez lochowanie pufra, to drozolklapa będzie wreszcie zablindowana i co za tym idzie, ferszlus będzie roztrajbowany. I zmierzyłem ślusarza zimnym, bezczelnym spojrzeniem. Moja fachowa wymowa oraz nonszalancja, z jaką sypałem pierwszy raz w życiu zasłyszanymi terminami, zbiła z tropu ascetycznego ślusarza. Poczuł, że musi mi czymś zaimponować. Ale teraz nie zrobię, bo holajzy nie zabrałem. A kosztować będzie reparacja? Wyczekał chwilę, by zmiażdżyć mnie efektem ceny Kosztować będzie siedem złotych osiemdziesiąt pięć groszy. To niedużo, odpowiedziałem spokojnie. Myślałem, że co najmniej dwa razy tyle. Co zaś tyczy się holajzy, to doprawdy nie wiem, czy jest sens, żeby pan musiał się po nią fatygować do domu. Spróbujemy bez holajzy. Ślusarz był blady i nienawidził mnie. Uśmiechnął się drwiąco i rzekł. Bez holajzy? Jak ja mam bez holajzy lochbajtel krypować? Żeby trychter był robiony na szoner, to tak, ale on jest krajcowany i we flanszy culajtungu nie ma. To na sam absperr wentyl nie zrobię. No wie pan, zawołałem, rozkładając ręce. Czegoś podobnego po panu się nie spodziewałem. Więc ten trychter według pana nie jest robiony na szoner? Ha, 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 pusty śmiech, nie wierzę. Gdzież on na litość Boga jest krajcowany? Jak tu gdzie? Warknął ślusarz. Przecież ma kajle na Uberlaufie. Zaczerwieniłem się po uszy i szepnąłem wstydliwie. Rzeczywiście, nie zauważyłem, że na Uberlaufie jest kajla. W takim razie zwracam honor. Bez holajzy ani rusz. I poszedł po holajzę. Albowiem z powodu kajli na Uberlaufie trychter rzeczywiście robiony był na szoner, nie zaś krajcowany. I bez holajzy w żaden sposób nie udałoby się zakrypować lochbajtel w celu udyktowania pufra przez lochowanie śtendra, by roztrajbować ferszlus, który dlatego źle działa, że drozelklapa tandetnie zablindowana i teraz ryksztosuje.